Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje ciało domaga się przerwy, ale ty uparcie kontynuowałeś? Być może była to codzienna przechadzka, która wydawała się bardziej obowiązkiem niż przyjemnością, albo trening, który zamiast dodać ci energii, sprawił, że czułeś się jeszcze bardziej zmęczony. A co jeśli powiem ci, że cały ten wysiłek, ta nieustanna rutyna bycia aktywnym za wszelką cenę, może w rzeczywistości po cichu niszczyć twoje zdrowie? Wydaje się to absurdalne, ale wiele osób po siedemdziesiątym roku życia próbuje zachować młody wygląd, podczas gdy ich ciało potrzebuje tylko trochę odpoczynku, obecności i życzliwości. Ponieważ istnieje punkt, w którym nadmierny ruch nie wzmacnia już organizmu, tylko go obciąża. A sekret dłuższego i lepszego życia może leżeć właśnie w przeciwieństwie do tego, co ci mówiono. Porozmawiamy o tym. David zawsze był typem człowieka, który wstawał przed wschodem słońca, zakładał buty i wychodził na spacer, bez względu na pogodę. Kiedy skończył siedemdziesiąt lat, kontynuował swoją rutynę, jakby nic się nie zmieniło. Utrzymanie ciała w ruchu to utrzymanie życia, mawiał sobie, ale nie zdawał sobie sprawy, tak jak prawie nikt, że po siedemdziesiątym roku życia ciało zaczyna mówić ciszej, ale bardziej prawdziwie. David, nawet nie słysząc dobrze trzaskających kolan ani serca proszącego o wytchnienie, zrozumiał to dopiero wtedy, gdy musiał się zatrzymać. Nie było to nic poważnego, tylko głupie potknięcie się na schodku werandy. Ale wystarczyło to, aby spędził kilka tygodni w domu, z dala od swojej rutyny i po raz pierwszy blisko siebie. Wtedy zdał sobie sprawę, że być może dobre życie nie polega na upartej walce, ale na nauce zatrzymywania się. Ta historia powtarza się w wielu domach. Ludzie tacy jak Anna, która w ciągu ostatnich pięciu lat zapisała się do trzech różnych klubów fitness, próbując utrzymać formę z pięćdziesiątki. Albo jak pan Geraldo, który spacerował godzinę dziennie, nawet gdy bolały go plecy. Wszyscy mają ten sam strach: jeśli przestanę, upadnę. Jeśli przestanę, zniknę. Ale nikt nigdy nie wyjaśnił, że istnieje różnica między zatrzymaniem się a odpoczynkiem. Między poddaniem się a wyborem mądrzejszego tempa. W ostatnich latach pojawiło się nowe spojrzenie, głównie wśród osób starszych, które zaczynają na nowo odkrywać wartość, która zawsze tam była, ale którą pośpiech i nowoczesność zepchnęły na margines: świadomy odpoczynek. Radość z małych rzeczy, ruch, który nie męczy, ale odżywia. Linda, siedemdziesięcioczteroletnia kobieta, zawsze wierzyła, że musi robić coś wielkiego każdego dnia, aby czuć się żywa. Rano siłownia, po południu zajęcia taneczne, a pod koniec dnia joga.
Aż w końcu zachorowała od ciągłego dążenia do zdrowego trybu życia. To właśnie podczas jednej z tych przymusowych przerw odkryła coś prostego. Uprawa orchidei w ogrodzie sprawiała, że czuła się bardziej żywa niż podczas jakichkolwiek zajęć spinningu. Okazuje się, że po osiągnięciu pewnego wieku organizm przeżył już tak wiele, że nie musi już niczego nikomu udowadniać. Chce być otoczony troską, a nie wyzwaniami. A troska zaczyna się wtedy, gdy przestajemy wymagać od siebie i zaczynamy słuchać. Słuchać stawów innego rodzaju zmęczenia, oddechu, który zmienia się w środku popołudnia. Zdać sobie sprawę, że może mniej kilometrów dziennie, ale z większą świadomością każdego kroku jest potężniejsze niż jakikolwiek maraton. Ten nowy sposób życia nie ma nic wspólnego z siedzącym trybem życia. Chodzi raczej o obecność. Jest to ruch, który odbywa się od wewnątrz na zewnątrz, gdzie każdy gest jest pełen intencji. Nie chodzi o rezygnację z chodzenia, ale może o skrócenie spacerów. Nie chodzi o porzucenie rozciągania, ale o wykonywanie go powoli. Z przyjemnością. To ponowne spotkanie z ciałem takim, jakim jest teraz, a nie takim, jakim było w wieku czterdziestu lat. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, jak te małe zmiany zmieniają nie tylko fizyczność, ale także emocjonalność. Zmniejsza się niepokój, poprawia się sen, umysł staje się jaśniejszy. Ludzie, którzy całe życie obwiniali się za to, że nie robią wystarczająco dużo, teraz zaczynają pozwalać sobie na łagodniejsze życie. To tak, jakby w końcu mogli usiąść na skraju życia i po prostu obserwować. Bez pośpiechu, bez bieganiny, bez wymagań. Ten ruch ponownego odkrywania siebie powoli rozprzestrzenia się wśród społeczności osób starszych, terapeutów zajęciowych, fizjoterapeutów, a nawet lekarzy. To, co wcześniej traktowano jako lenistwo, teraz zaczyna być postrzegane jako mądrość, ponieważ potrzeba odwagi, aby zwolnić tempo w świecie, który nieustannie popycha nas do przodu. Potrzeba siły, aby wybrać ciszę, gdy wszyscy krzyczą, że trzeba działać. A przede wszystkim potrzeba dużo miłości własnej, aby spojrzeć na swoje ciało z czułością i zapytać, czego naprawdę potrzebujesz dzisiaj. Czasami odpowiedzią będzie ćwiczenie fizyczne. Innym razem będzie to długa kąpiel. Ale często będzie to nic, co zawiera wszystko: odpoczynek, przerwę, życzliwość. Bo dobre starzenie się nie polega na robieniu więcej. Polega na robieniu lepiej, z większym sensem, z większą troską. Dopiero po siedemdziesiątym roku życia Marina zrozumiała, co to znaczy budzić się zmęczona nawet po całej nocy snu.
Myślała, że to normalne. To z wiekiem, mówili. Ale w głębi duszy coś nie miało sensu. Jak mogła czuć się teraz bardziej wyczerpana, skoro codziennie ćwiczyła? To było tak, jakby zużywała energię, próbując ją wytworzyć. Aż pewnego dnia lekarz, który widział to już wiele razy, powiedział jej: nie musisz przestać, Marina. Musisz tylko zrobić to inaczej. I wtedy odkryła pierwszy z trzech prostych gestów, które zmieniły wszystko: celowy odpoczynek. Odpoczynek nie jako brak ruchu, ale jako świadomy wybór przerwy. Zatrzymanie się na pięć minut, aby poczuć wiatr na twarzy. Zamknięcie oczu po południu i wsłuchanie się w odgłosy domu bez konieczności wstawania, aby coś zrobić. Pozwolenie sobie na nieosiąganie wyników. Po siedemdziesiątym roku życia ciało nosi w sobie całą historię wysiłku. I jak każda dobra książka potrzebuje przerw między rozdziałami, aby wszystko miało sens. Aktywny odpoczynek pobudza układ przywspółczulny, który reguluje trawienie, uspokaja serce i wzmacnia odporność. To właśnie podczas tej pozornie nieproduktywnej przerwy organizm odzyskuje swoje rezerwy. A kiedy to się dzieje, dzieje się coś magicznego, powraca radość z ruchu. To właśnie sprawia, że drugi gest jest pomostem między ciałem a duchem: sensoryczny i lekki ruch. Po latach kojarzenia aktywności fizycznej z potem i bólem, wiele osób starszych na nowo odkrywa przyjemność poruszania się, jakby tańczyły, samotnie w domu. Bez celów, bez wyników, tylko obecność. Spacerowanie przez piętnaście minut, czując dotyk stóp o podłoże. Rozciąganie się w łóżku przed wstaniem. Rozciąganie się jak kot z przyjemnością. Tego typu ruchy aktywują układ limfatyczny, poprawiają krążenie, uwalniają endorfiny i zmniejszają przewlekłe bóle. Ale przede wszystkim przywracają człowiekowi autonomię nad własnym ciałem, nie jako maszyną do pracy, ale jako domem, który potrzebuje troski. Jest coś głęboko wyzwalającego w uświadomieniu sobie, że nie trzeba podnosić ciężarów, aby być silnym. Wystarczy wstać z zamiarem. To właśnie zmieniło życie siedemdziesięcioośmioletniego José. Były nauczyciel matematyki zawsze był logiczny i zdyscyplinowany. Śledził swoje arkusze ćwiczeń jak ktoś, kto rozwiązuje równania. Ale czuł, że pomimo treningów jego umysł staje się coraz bardziej zagmatwany. Uciekały mu słowa, znikały imiona. Aż pewnego dnia zamiast biegać, usiadł na werandzie i zaczął obserwować niebo. Każdego dnia o tej samej porze zapisywał to, co widział.
Zaczął dostrzegać wzorce, kolory zachodu słońca, śpiew ptaków, zmiany wiatru. Nieświadomie praktykował trzeci gest, być może najpotężniejszy, cichą wdzięczność. Wdzięczność to ćwiczenie serca, które wzmacnia ciało. Badania pokazują, że osoby praktykujące codzienną wdzięczność lepiej śpią, rzadziej zapadają na choroby i żyją dłużej. Nie musi to być jednak zapisywanie w pięknym zeszycie pięknych fraz. Może to być westchnienie ulgi po gorącej kąpieli. Może to być spojrzenie na bliznę i wdzięczność za to, że się zagoiła. Może to być przypomnienie sobie, że mimo wszystko jesteś tutaj, teraz, czytając lub słuchając tych słów. Wdzięczność jest jak słońce zimą dyskretna, ale niezbędna. Te trzy gesty, celowy odpoczynek, ruch sensoryczny i cicha wdzięczność, mają konkretny wpływ na organizm. Obniżają poziom kortyzolu, wyrównują tętno, regulują sen. Ale co więcej, zmieniają sposób, w jaki człowiek postrzega życie. Zamiast wyścigu z czasem starzenie się staje się powrotem do czasu. Czasem na odczuwanie, wybieranie, bycie. A to zmienia wszystko. Kiedy starsza osoba zamienia presję osiągania celów na lekkość życia chwilą, ciało reaguje. Mięśnie się rozluźniają, oddech pogłębia się, spojrzenie staje się łagodniejsze. W ten sposób znów dobrze się śpi, bóle stają się znośne, a nawet znikają. Nastrój się stabilizuje. Energia wcześniej wyczerpana przez tak wiele obowiązków powraca, jakby nigdy nie zniknęła, a jedynie była ukryta. Wiele osób twierdzi, że dzięki zastosowaniu tych praktyk znów nabrało ochoty na gotowanie, spacery po ulicy, niespieszne rozmowy. Życie, które wydawało się wymykać się z rąk, znów staje się namacalne. Ale aby to wszystko zadziałało, potrzebny jest specjalny składnik obecność. Nie da się odpocząć z telefonem w ręku. Nie da się odczuwać wdzięczności biegając między jednym zobowiązaniem a drugim. Trzeba się zatrzymać, poczuj, wybierz, bądź. A wszystko to może zacząć się już teraz, może dzisiaj po obejrzeniu tego filmu. Może przy filiżance gorącej herbaty, długiej kąpieli lub po prostu wzdychając z dłonią na piersi. Czasami to wszystko, czego potrzebujemy, aby przypomnieć sobie, że wszystko jest tutaj. Ciało, dusza, cisza i możliwości. A teraz powiedz mi, który z tych trzech gestów przemówił do ciebie najbardziej? Czy praktykujesz już któryś z nich? A może czujesz, że powinieneś zacząć od jednego konkretnego? Napisz mi w komentarzach. Czasami dzielenie się jest pierwszym krokiem do zmiany.
Porozmawiajmy o tym. A jeśli ten film poruszył cię, podziel się nim z kimś, kto również zasługuje na odkrycie, że dobre życie po siedemdziesiątym roku życia może być prostsze niż się wydaje. Bo kiedy rozsiewamy lekkość, ona wraca do nas. Jeśli wszystko, co usłyszałeś do tej pory, obudziło w tobie coś, być może nadszedł czas, aby zacząć od czegoś małego, ale z zamiarem. Żadne z tych trzech działań nie wymaga specjalnego ubrania siłowni ani stopera. W rzeczywistości im prościej, tym lepiej. Zacznijmy od celowego odpoczynku. Pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, jest wyznaczenie dwóch stałych momentów w ciągu dnia, w których się zatrzymasz. To takie proste. Może to być przed śniadaniem i po obiedzie. Umieść subtelne przypomnienia, notatkę na lustrze, delikatny alarm w telefonie. Kiedy nadejdzie pora, usiądź z całym ciałem opartym o oparcie. Oddychaj. Nie myśl o tym, co musisz zrobić później. Po prostu poczuj swoje ciało obecne w miejscu, w którym się znajdujesz. To samo w sobie zaczyna już zmieniać twój system nerwowy. Jeśli chcesz pogłębić tę technikę, wypróbuj oddychanie. czterdzieści cztery. Wdychaj powietrze licząc do czterech. Wstrzymaj oddech na cztery, wypuść powietrze na cztery. Powtórz to trzy razy. Poczujesz, jak klatka piersiowa się otwiera, głowa staje się lżejsza, a serce zwalnia. Z czasem te chwile przestaną być przerwami i staną się portalami. To minuty regeneracji fizycznej, emocjonalnej i duchowej. Aby włączyć ruch sensoryczny, zapomnij o długich i męczących seriach ćwiczeń. Zacznij od dziesięciu minut dziennie lekkich rozciągania. Wyciągnij ręce, jakbyś się przeciągał. Obracaj ramionami. Powoli dotknij palcami stóp. Następnie chodź po domu boso, poczuj podłoże. Każdy krok staje się ponownym spotkaniem z ciałem. Jeśli możesz, włącz delikatną muzykę i poruszaj się bez przymusu. Po prostu pozwól ciału reagować. Nie martw się o spalanie kalorii ani wyniki. Ważne jest to, że jesteś tam w całości. Jeśli jakiś ruch sprawia ci dyskomfort, przestań. Słuchaj swojego ciała. Dostosuj się. Każde ciało ma swoją historię, swoje ograniczenia, swoje dobre i złe dni. Szanuj to. Aby pielęgnować cichą wdzięczność, możesz wprowadzić prosty rytuał. Zostaw notesik obok łóżka. Każdej nocy zapisz trzy małe rzeczy, które sprawiły, że twoje serce uśmiechnęło się tego dnia.
Może to być zapach pieczonego chleba, uścisk wnuka, południowa cisza. Pisząc, zakotwiczasz się w teraźniejszości. Uznajesz, a to leczy. Osobom, które mają trudności z pisaniem, warto również powiedzieć to na głos jak intymną modlitwę. Przed snem spójrz w sufit i powiedz: dzisiaj jestem wdzięczny za... I pozwól, aby słowa płynęły. Nie muszą brzmieć pięknie, muszą być prawdziwe. Te praktyki nie dotyczą techniki. Chodzi o obecność, o codzienne wybieranie powrotu do siebie. Z czasem wszystko się zmienia, niepokój maleje, sen się poprawia, bóle stają się łagodniejsze. Ale najpiękniejsze jest to, że życie nabiera sensu. Rutyna staje się troską, ciało staje się towarzyszem, a starość czasem mądrości i ponownego połączenia. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Możesz wybrać jeden gest, możesz zacząć jutro. Możesz zacząć teraz. Ważne jest, aby zacząć, ponieważ każdy mały gest wykonany z duszą staje się nową drogą. A ty zasługujesz na to, aby kroczyć nią lekko, zdrowo i radośnie. Dzisiaj, z tym, co już masz. Więc powiedz mi, którą z tych trzech praktyk wypróbujesz jako pierwszą? Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to nie nowa rutyna, ale nowe spojrzenie na to, co już mamy. A jeśli to wszystko, oddychanie z obecnością, poruszanie się z przyjemnością, dziękowanie z otwartym sercem, to już wystarczy, aby zmienić swoje życie. Jeśli jakakolwiek część tego filmu poruszyła cię, podziel się nim z kimś, kto również potrzebuje takiej ulgi. Napisz w komentarzu poniżej, co najbardziej zwróciło twoją uwagę. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż z nami, subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i bądź z nami. Bo czasami taka prosta przerwa może zmienić wszystko.